Hej, witam was serdecznie. Powiem wam, kochani, taką nietypową sytuację. Ja, no szczerze mówiąc, miałem problemy w nauce, bo w dzieciństwie uległem wypadkowi, ale dałem sobie radę, skończyłem szkołę, zdałem egzaminy. Było mi trudniej oczywiście, ale jakoś powoli sobie dałem radę. E, natomiast e, podjąłem pracę przy komputerach, przy których mi bardzo dobrze wszystko szło. Wujek zaszczepił we mnie po prostu serwery, co zwiększyło moje możliwości w tym kierunku. Bo zacząłem się serwerami interesować i to bardzo mnie wzmocniło. I dzięki temu jeszcze mogłem się zainstalować w firmie u mojej siostry. No wiecie, kochani, wielkie budynki, a pod tymi budynkami serwerownie. Te takie szklane budynki w Warszawie i wszędzie. Tego typu klimaty, nie? Też jako kurier funkcjonuję. No, po prostu mogę wiele, w, dodatkowo wiele zarobić, korzystając na przykład i z serwisu komputerowego, i z, z pracy w firmie u mojej siostry. Ma swoją firmę siostra i po prostu w ten sposób mam takie urozmaicenie. Czasami muszę jedną pracę zawiesić, jak nie daję sobie rady z dwoma pracami. No a tak wyszło, że jestem zaprzyjaźniony z tym szefem, z tamtym szefem, że mam po prostu trochę, no, lepiej pod tym względem. Natomiast teraz właśnie zwiększałem swoje wiadomości, żeby robić animacje komputerowe, bo musiałem się podszkolić z matematyki. Dzięki, w interne- dzięki temu, że w internecie jest taki pan, który robi wykłady z matematyki, obliczania w macierzach i tego typu, i po prostu swoje, swoje możliwości od razu zwiększyłem. A tu ten koleś, który po prostu mówił, że ja prąd kradnę, który się obnażał w windzie przed moim tatą, to teraz usłyszałem, jak mówi jakieś głupoty, że ja tutaj po prostu zarabiam. Że tu zarabiam nie wiem ile, że chodzę tutaj do piwnicy i jakiś interes rozkręcam, a dokładnie rzecz biorąc, ja się po prostu, jak wiecie, kochani, z moich filmów zajmuję technologią, pracuję przy komputerach jeszcze tak i, i w domu, robię różne ciekawe rzeczy, poza robieniem dema to robię różne takie ciekawostki, bo lubię technologię. Z moim wujkiem też analizuję różne tematy związane z technologią i tak się uzupełniam z moim wujkiem. Tu mam takie, takie biurko i robię różne rzeczy po prostu.
No i tak to wygląda. Chciałem tak to sprecyzować, wyjaśnić dla tych, którzy po prostu usłyszeli plotki na mój temat. To byłoby na tyle, kochani. Hejpa.